Kropka. Dobry dzień! Jeżeli zastanawiasz się, czy warto kupić Toyota Land Cruiser Prado sto pięćdziesiąt i jakie problemy możesz napotkać w trakcie eksploatacji, to dobrze trafiłeś. Toga. Zaskakujące jest więc znalezienie złego mocowania tapicerki pod przednią szybą w S U V z Japonii, ale nie można zaprzeczyć oczywistemu faktowi. Wyściółka grzechocze na nierównych powierzchniach, co jest wyraźnie słyszalne nie tylko na zewnątrz samochodu, ale także wewnątrz kabiny. Kiedy silnik wysokoprężny pracuje, prawy przedni błotnik może również grzechotać. Na szczęście większość właścicieli po wcześniejszej lekturze forów profilowych wygięła już metalowy profil wewnątrz skrzydła. Po tej prostej operacji grzechotanie znika. Nie brakuje również skarg na przednią optykę. Jednocześnie zwykłemu zmętnieniu i zaparowaniu osłon reflektorów w japońskim S U V I E często towarzyszy drżenie światła ksenonowego. Tylne światła również mają słabe uszczelnienie. W chłodne dni lub po praniu stale tworzy się w nich kondensacja. Nie ma sensu z tym walczyć. Kamera cofania może również ulec awarii z powodu niewystarczającego uszczelnienia. Wnętrze Land Cruisera Prado sto pięćdziesiąt rozczaruje tych, którzy oczekują od niego tradycyjnej japońskiej jakości i komfortu. Nawet przy minimalnym przebiegu plastik wewnętrzny zaczyna skrzypieć. Wraz ze wzrostem przebiegu wzrasta liczba obcych dźwięków w samochodzie. Krzesła grzechoczące na nierównościach zaczynają śpiewać plastikiem, co niweczy wrażenie drogiego japońskiego suwa. Materiały wykończeniowe również nie były zbyt trwałe. Nie ma jednak nic dziwnego w tym, że plastik pomalowany na srebrno z biegiem czasu ulega wytarciu i pokryciu rysami. Skórzana tapicerka na kierownicy i dźwigni zmiany biegów również nie była szczególnie trwała. Zadrapania i zadrapania pojawiają się na nim już po przejechaniu od czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, dlatego wydaje się, że auto przejechało znacznie więcej niż wskazują liczniki. Jednak znalezienie Land Cruisera Prado sto pięćdziesiąt z niskim przebiegiem i tak jest dość problematyczne. Prawdziwy S U V powinien być dieslem. Co więcej, praktycznie nie ma żadnych skarg na silniki wysokoprężne Prado sto pięćdziesiąt. Chociaż nadal istnieją drobne skargi. Właściciele narzekają zazwyczaj na trudności z rozruchem zimą, awarie trakcji i szarpanie przy średnich prędkościach. Zwykle po przeskanowaniu sterownika silnika i wymianie filtra paliwa nieprzyjemne objawy znikają. Często właściciele Prado sto pięćdziesiąt z silnikiem diesla próbują chipować silniki swoich samochodów. Przypadków, w których nieudolny tuning doprowadził do zniszczenia tłoków trzeciego i czwartego cylindra, jest mnóstwo. Naturalnie po tym silnik zostanie poddany niemal całkowitej przebudowie. Japoński S U V nie był początkowo projektowany do ciągłej, szybkiej jazdy. Miłośnicy ostrej jazdy powinni być przygotowani na to, że turbosprężarka ulegnie awarii znacznie wcześniej niż się spodziewano. Jednak nawet przy ostrożnej obsłudze może wytrzymać tylko od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Koszt naprawy będzie imponujący. Właściciele benzyny Prado sto pięćdziesiąt często spotykają się z problemem zakwaszenia zaworu dopływu powietrza wtórnego.
Jednocześnie z powodu nagromadzonego kondensatu pompa tego układu może również ulec awarii. Słabym punktem silników benzynowych jest pompa. W rzadkich samochodach wytrzymuje ponad sto tysięcy kilometrów. Skrzynie biegów japońskiego S U V-a, manualne i automatyczne, uważane są za niemal wieczne. Jeśli nie eksploatujesz samochodu w ciężkich warunkach terenowych i nie zapominasz o konserwacji zapobiegawczej, skrzynie wytrzymają tyle samo, co sam samochód. Ale napędy kardana mogą przyciągnąć uwagę już przy przebiegu od piętnastu do dwudziestu tysięcy kilometrów. Kopnięcia podczas zatrzymywania samochodu będą oznaką zużycia. Jeśli nie zwlekasz z naprawą, możesz sobie poradzić z tanią strzykawką. W przeciwnym razie już wkrótce będziesz musiał wydać pieniądze na wymianę samych kardanów. Układ napędu na wszystkie koła w Land Cruiser Prado sto pięćdziesiąt jest uważany za niezawodny. Jeśli jednak często działa pod obciążeniem, skrzynia rozdzielcza lub przednia skrzynia biegów dość szybko ulegną awarii. Dzieje się tak szczególnie często w suwach z trzylitrowym silnikiem wysokoprężnym. Kierowanie samochodami w pierwszych latach eksploatacji charakteryzowało się nieprzyjemnym odgłosem zgrzytania i pukania. Okazało się, że za nieprzyjemne dźwięki odpowiedzialny był pierścień zabezpieczający, który następnie został zastąpiony częścią o nowym kształcie. Jeśli takie dźwięki pojawiają się podczas dużych przebiegów, należy przygotować się do wymiany wału kierownicy, poprzeczki lub zespołu kolumny kierowniczej. Przyszli właściciele Land Cruisera Prado sto pięćdziesiąt powinni zawczasu przygotować się na gnicie tulei i uginanie się cichych bloków podpory nadwozia. Zestaw podpór jest stosunkowo niedrogi, ale pracy związanej z jego wymianą nie można nazwać tanią. Jeśli chodzi o charakterystyczne przechylenie nadwozia japońskiego S U V-a, może to wynikać z dwóch powodów. Pierwszą z nich są opadające sprężyny. Drugi to zepsuta kalibracja aktywnego układu stabilizatora. W pierwszym przypadku następuje wymiana sprężyn, w drugim następuje ponowna kalibracja układu, a jeśli to nie pomoże, wymiana siłowników hydraulicznych. Serwisowanie Toyoty Land Cruiser Prado sto pięćdziesiąt generalnie nie jest tanie. Sam japoński S U V też nie jest tani, a dzięki swojej popularności bardzo powoli traci na wartości. By T D. Jeżeli jesteś właścicielem, koniecznie zostaw komentarz na temat tego samochodu. Twoja opinia na pewno pomoże innym w wyborze auta. Eksy.